Witam serdecznie. Zwierciadło Kozyriewa. Zwierciadło Kozyriewa otworzyło przed nami nowy sposób patrzenia na samo pojęcie czasu i przestrzeni. Badania przeprowadzone na ten temat wykazały, że sam czas jest subtelnym rodzajem nieznanej nam dotąd energii. Idąc dalej, jak każdą energią i tutaj możemy formować i modulować ją w dowolny sposób, otrzymując dzięki temu zaskakujące rezultaty. Jakie? Zapraszam do zapoznania się z odkryciem genialnego rosyjskiego astrofizyka. Czas jako energia. Mikołaj Aleksandrowicz Kozyriew był geniuszem swoich czasów. Od samego początku interesowały go prace między innymi Einsteina, głównie jeżeli chodzi o pojęcie czasu. Naukowiec postanowił sprawdzić, czy z pozoru niefizyczny czas można przekształcić w zagęszczoną energię, a następnie nadawać jej kierunek i odpowiednie działania do wykonania. Zbudował w tym celu słynne już zwierciadła, a wyniki, jakie uzyskał, przerosły najśmielsze oczekiwania. Zwierciadła Kozyriewa. Zwierciadła Kozyriewa to aluminiowe płaszczyzny w kształcie spiralno-cylindrycznych konstrukcji uformowane w prawo lub lewoskrętnym zwoju z laserem w ich wnętrzu. Tak modelowane kompozycje, zdaniem profesora Kozyriewa, są zdolne do ekranowania i kondensowania strumienia czasoprzestrzeni, który oddziaływuje na ludzką świadomość. Ludzie w zwierciadłach Kozyriewa doznawali różnych przeżyć psychofizycznych, takich jak wychodzenie z ciała, OOBE, podróże w czasie, telekineza, wzmożona intuicja, doskonałe samopoczucie, doznawanie uzdrowień, przewidywanie bliższej lub dalszej przyszłości i tym podobne. Pogłębione eksperymenty z lustrami przy innej ich konfiguracji dały zupełnie inne zjawiska, na przykład paraliżujący strach uczestników eksperymentu, pojawienie się dziwnych talerzowych obiektów o dużej intensywnej jasności, powstanie zórz polarnych, zmiany biegunowości magnetycznej i wielu innych. Jak widać, w potencjale przyrody, podobnie jak u człowieka, jest wpisana możliwość dobrych i złych wyborów takich, które pomagają człowiekowi lub służą jego zagładzie. Wybór zależy od naszego rozwoju moralnego, duchowego czy intelektualnego.
Wbrew pozorom zwierciadła nie były zaawansowaną, bardzo rozbudowaną machiną. Konstrukcja składała się z aluminiowych płaszczyzn. Płaszczyzny te, na kształt cylindrycznej spirali, miały w środku umieszczony laser. Konstrukcja dosłownie kondensowała i zaginała czasoprzestrzeń. Nie tyle, ile zamieniała, a modulowała czas w postaci energii, którą następnie można było wysłać lub przekazać w formie wiadomości. Kozyriew wykonał udany eksperyment potwierdzający zjawisko. Ze swojego laboratorium w Nowosybirsku 18 grudnia 1991 roku wysłał on wiadomość w postaci danych czasoprzestrzennych do Europy i Azji, gdzie znajdowały się takie same zwierciadła, a ich konfiguracje były ustawione na odbieranie energii. Eksperyment powiódł się. Pole informacyjne Ziemi. Wyniki eksperymentu były jednoznaczne. Ziemia jest otoczona polem informacyjnym, gdzie każde zdarzenie, począwszy od spadającej kropli rosy, podtarcia nosa przez londyńskiego taksówkarza, a na wybuchu wulkanu w Azji kończąc, jest zapisywane. Każda, najmniejsza, wydawać by się mogło, nic nieznacząca chwila, zostaje stale zapisana do nieskończenie wielkiej biblioteki, jaką jest czasoprzestrzeń. Jednak owa biblioteka nie kończy się tylko na Ziemi. Pole informacyjne otacza wszystkie planety naszego Układu Słonecznego, łączy się z samym Słońcem, galaktyką i całym kosmosem. Tak więc wszystko, co się dzieje wszędzie, nie przepada z biegiem czasu, a zostaje zapisane na wieczność. Co ciekawe, nie jest to nowa wiedza. Ludzkości od wieków znane jest pojęcie takie jak kroniki Akaszy, które mówi dokładnie o tym samym, lecz w bardziej duchowym wymiarze. Również sam Tesla twierdził, że każdy jest otoczony uniwersalnym rdzeniem wiedzy, do którego w każdej chwili możemy się podpiąć i korzystać. To samo twierdził Kozyriew, nic więc dziwnego, że następnym etapem jego badań była integracja ludzi z tym polem. Badania z ludźmi. Naukowiec postanowił sprawdzić, jak ludzie będą reagowali na zwierciadło. Rozbudowując odpowiednio urządzenie, zaczął manipulować energią czasu. Ludzie podczas eksperymentów doznawali najprzeróżniejszych wrażeń. Niektórzy mówili o stanie boskiej błogości.
gdzie uczucie miłości opływało ich ciało i umysł. Inni doznawali zjawiska OOBE, wychodząc świadomością z ciała fizycznego. Zaobserwowano przypadki telepatii, telekinezy, przebłysków przyszłości lub przeszłości. Niektórzy doznali też samouzdrowienia. Kozyriew, zafascynowany wynikami, zaczął manipulować konfiguracją urządzenia. Postanowił sprawdzić, jak zachowają się badani, kiedy z ustawień na energię pozytywną zmienia na negatywną. Wyniki nie były zaskoczeniem. Badani dostawali ataku paniki, niezrozumiałego lęku i strachu. Działo się tak, ponieważ lustra były skonfigurowane w odpowiedni sposób, tak aby wewnętrzny strach badanego kondensował się na granicy zwierciadła, ukazując ciemną stronę naszego jestestwa. Kozyriew zrozumiał, że ludzie doznają swoistej transformacji, gdzie czasoprzestrzeń zostaje przekształcona indywidualnie, do każdej osoby. Zwierciadła do dzisiaj są używane przy pracy z ludźmi z zaburzeniami psychosomatycznymi. Dzięki zobrazowaniu strachu pacjenci mogą lepiej zrozumieć ich wewnętrzne problemy. Podpięcie do pola informacyjnego. Eksperyment wykazał, że każdy z nas może w każdej chwili podpiąć się do uniwersalnego źródła nieskończonej wiedzy i korzystać z jej zasobów. Co za tym idzie, stosując odpowiednie metody, ludzkość może skorzystać już dziś z wiedzy samego wszechświata, jednak niestety dzisiejsze społeczeństwo zmanipulowane przez niewolniczy system nie zwraca uwagi na możliwości zwierciadłem Kozyriewa, a przynajmniej nie wszyscy. Jednak z dnia na dzień coraz więcej wybudza się ze snu. Każdego dnia świadomość populacji rośnie i to tylko kwestia czasu, jak korzystanie z kronik Akaszy będzie na porządku dziennym. Nie będę nawet próbował opisać tego, co owa uniwersalna biblioteka może skrywać. Dziękuję za wysłuchanie.